Za jaki grzech miał Jezus swój płacić? Nie popełnił nigdy żadnego. Amen? Więc umarł sprawiedliwy za niesprawiedliwych. Rozumiesz? Wziął na siebie wszystkie te grzechy, ale nie umierał za swój grzech. Więc teraz, kochani, e, pierwsza rzecz, dlaczego my głosimy ludziom zmartwychwstanie? Bo gdyby Jezus nie zmartwychwstał, fajnie, że poniósł tę ofiarę, ale akt usprawiedliwienia jest czymś innym. Nie jest tylko i wyłącznie złożeniem ofiary za grzeszników, lecz jest aktem przyjęcia tej ofiary przez Ojca. Rozumiecie? Zobaczcie, będą różne fragmenty. Czasem ludzie mnie o to pytają, jak w końcu ten Jezus zmartwychwstał? Bo w niektórych miejscach jest powiedziane, że on przez, przez, przez Ducha Świętego zmartwychwstał, czyli Duch Święty go podniósł. W innych miejscach jest powiedziane, on sam mówi, że on sam się podniesie. A w tych momentach jest powiedziane, że ale Ojciec go wskrzesił. Więc, rozumiesz, ten aspekt, w którym regularnie jest, e, e, kiedy jest Biblia powtarza, że to Ojciec go wskrzesił z martwych, chodzi o co? Że Ojciec go podniósł jako niesprawiedliwie zabitego. Sprawiedliwego za niesprawiedliwych, ale to jest akt, w którym Ojciec przyjął jego ofiarę i uznał, że jest ważna dla nas. Czy to jest jasne? Kochani, dam teraz definicję usprawiedliwienia. Jedną z definicji, ale myślę, która nam opowie o czymś, żebyśmy my zrozumieli, co tu się dzieje. Jezus umarł za ciebie i za mnie. Za nasze grzechy, za grzech całego świata, za nasze grzechy złożył skuteczną ofiarę. Ale akt usprawiedliwienia pochodzi od sędziego, którym jest Ojciec, który się zgadza z sędzią synem. Rozumiecie, o co mi chodzi? To jest akt przyjęcia jego ofiary. Zatem usprawiedliwienie, kochani, aż tu sobie to zapisałem, żeby e, bardzo precyzyjnie, to jest uznanie przez Boga Ojca, że wszystko to, co Jezus uczynił, wszystko to, co Jezus wysłużył i na co sobie zasłużył jako człowiek, a co zostało dopełnione w śmierci Jezusa na krzyżu, należy się każdemu, kto uwierzy w Jezusa. Czy to jest jasne? I dlatego rozumiesz, gdyby Jezus nie, nie... I dlatego Jezus zmartwychwstał, on sam z siebie mógł zmartwychwstać. Ale jest tak bardzo istotne, rozumiecie, ten aspekt, że Ojciec go też swoją ręką podniósł, ponieważ to oznacza, synu, to co ty wysłużyłeś sobie, a nie, nie zrobiłeś tego dla siebie, ja to przyjmuję jako ważne dla wszystkich, którzy tobie uwierzą, którzy w ciebie uwierzą, którzy tobie zawierzą całe swoje przyszłe życie i będzie to dlatego życie wieczne. Czy to jest jasne, kochani? Dlatego my głosimy zmartwychwstałego, ale pamiętajcie, pamiętajcie, że głosimy go dlatego, że on miał z czym zmartwychwstawać, a tym czymś było ukończone dzieło krzyża. W nim